Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie z tej strony Miniu, no i przynoszę Wam chyba dobrą, a jeżeli nie dobrą, to przynajmniej długo wyczekiwaną przez niektórych wiadomość, co z tym patchem, który miał się pojawić na początku kwietnia. Otóż no, na początku kwietnia się nie pojawi, ponieważ dzisiaj mamy 14, a pojawi się w przyszłym tygodniu, więc raczej w drugiej połowie kwietnia. Niemniej jednak już do nas nadchodzi. Skąd to wiemy? Wiemy to od Kevina Johnsona, który jest community managerem w DICE, no i opublikował wczoraj tweeta, w którym opisuje to właśnie, kiedy się pojawi oraz to, co się w nim znajdzie, i są tam pewne dodatkowe informacje, na które szczególnie chciałbym zwrócić uwagę. Jeżeli jesteście z nami po raz pierwszy, zapraszam do subskrybowania. Jeżeli materiał się spodoba, nie zapomnijcie lajkować. Jeżeli nie, dislike, nie ma najmniejszego problemu. Wrzućcie też proszę swoją opinię w komentarzu, co sądzicie na temat tych zmian i tego, co może stać się z Battlefieldem 2042 po ich opublikowaniu. A teraz, moi drodzy, przechodzimy już do sedna, do tego właśnie, co pan Kevin Johnson napisał w tym tweetie. Poza terminem i oczywiście podziękowaniami za to, że jesteśmy po raz kolejny cierpliwi i zapewnieniami, że pracują i tak dalej, i tak dalej, napisał to. Nowości. Rao i Peyk, czyli dwaj specjaliści, którzy chyba najrzadziej pojawiają się na polu bitwy, jeżeli chodzi o tych, których ja przynajmniej spotykam, będą miały pewne zmiany odnośnie działania ich umiejętności. Co to dokładnie oznacza, nie wiem. Zakładam jakiegoś buffa, być może zwiększenie wpływu, być może zwiększenie ilości punktów, które one będą dostawać właśnie te postacie za używanie umiejętności, po to, żeby zachęcić graczy do częstego z nich korzystania. Dodatkowo, jeżeli chodzi o specjalne umiejętności, to także będzie poprawka i to, co już słyszeliśmy wcześniej, do granatów przeciwpancernych Sundance, czyli wiewiórki. One randomowo się, <laughs> jak wiecie, namierzają na cel, który może być zarówno 5, jak i 1500, 100, 900 metrów od nas. W tej chwili mają atakować czy namierzać się na cel, który jest najbliżej miejsca, w który rzucimy ten granat, więc najczęściej będzie to cel, w który rzeczywiście chcielibyśmy go wymierzyć. Druga rzecz, o której wcześniej nie słyszeliśmy, albo przynajmniej nie było szczegółów odnośnie tego, to będzie szereg poprawek do systemu ribbonów i punktowania innych trybów niż przełamanie i innych trybów niż Conquest. Tu wspomniany został Rush i moim zdaniem tu chodzi o to, żeby albo stworzą nowe ribbony, albo będzie więcej ribbonów, które będą przyznawać większej ilości punktów, tak żeby zbalansować to, jak bardzo można progresować swojego gracza i swoje bronie właśnie w tych innych trybach, po to, żeby przyciągnąć graczy właśnie chociażby do Rusha, czy też do innych trybów, które w Battlefieldzie są albo będą dostępne. I zmiana punktowania i przyznawania odznak będzie także za współpracę w zespole. To jest moim zdaniem bardzo dobra zmiana, tak żeby, jak zostało napisane, Battlefield wrócił właśnie do tej, nazwijmy to, mekki, czy do tego systemu, kiedy był bardzo zespołową grą. Poza tą zmianą punktowania oczywiście będzie jeszcze jedna poprawka, która się do tego przyczyni, ale o tym powiemy sobie za chwilę, zresztą już pewnie o niej wiecie, jeżeli śledzicie mój kanał nie od dzisiaj. Kolejna rzecz, którą do tej pory wiedzieliśmy, która dosyć dobrze była opisana w poprzednim właśnie tweetie, który informował, czy w poprzednim blogpoście, który informował nas o nadchodzącym patchu, to jest całkowity rebalans pojazdów. Głównie mówimy tutaj o Bolcie i śmigłowcu zwiadowczym. Będą przeniesione do grupy pojazdów atakujących, będą się pojawiały rzadziej. Mam nadzieję, że będzie też kilka balansów, jeżeli chodzi szczególnie o to, jak łatwo się manewruje i jak łatwo czy szybko się jeździ Boltem. Ten pojazd jest moim zdaniem za szybki. Jeżeli dodaliby jeszcze częstsze zadawanie krytycznych obrażeń, tak właśnie, żeby go spowolnić, to moim zdaniem znacznie zbalansowałoby Bolta. Być może samo to ograniczenie ilości wystarczy, ale jeżeli pojawi się jeden, szczególnie, że tak powiem, zawzięty kierowca i dobry kierowca, to nadal będzie mógł nas bardzo mocno wkurzać, a chyba nie o to by nam chodziło. Kolejne rzeczy to są dwie duże poprawki, jeżeli chodzi o dość denerwujące bugi. Pierwszy to także związane z Boltem czy z pojazdami ogólnie poprawka niemożliwości celowania po wyjściu z pojazdu. Dosyć często jak na buga to się zdarza i dosyć często było to denerwujące, kiedy po prostu aż do śmierci po wyjściu z pojazdu nie mogliśmy ADS-ować, więc cały czas musieliśmy strzelać z biodra. A drugi, jeszcze moim zdaniem ważniejszy i bardzo się cieszę, że zostanie poprawiony, to jest brak możliwości ożywienia żołnierza z naszego zespołu, który leży w pobliżu jakiejś przeszkody. Czasami jest tak, że ktoś cię zastrzeli albo jakiś wybuch wyrzuci właśnie ragdola w ten sposób, że wylądujesz gdzieś na jakimś murku, w jakiejś skale i tak dalej. Wtedy nie dało się kogoś podnieść, albo na przykład byłeś pod pojazdem, czy gdzieś w pobliżu pojazdu. W tej chwili ma ten problem zostać wyeliminowany i będzie można spokojnie podnosić żołnierzy z naszego zespołu. Kolejna rzecz, o której wspomniał Kevin, to jest coś, co troszkę mnie zaskoczyło, ponieważ napisał o całkowitym rebalansie dodatków i wyposażenia dodatkowego broni, czyli to wszystko, co możemy znaleźć w tym menu plus, jeżeli już to sobie skonfigurujemy. I napisał tak, że chcą, aby każdy z tych dodatków miał unikalne działanie, co pozwoli budować jeszcze bardziej unikalne zestawy wyposażenia. I to jest ciekawa koncepcja i krok w ciekawą stronę i może dobrze, że nie robiłem jeszcze żadnych odcinków z cyklu Strzelnica, do czego wcześniej się przymierzałem, ponieważ pewnie całkowicie balans nawet w ramach tej samej klasy, czy w ramach działania tego samego karabinu może się bardzo zmienić, jeżeli rzeczywiście będzie położony o wiele większy nacisk na to, żeby te dodatki w dużym stopniu zmieniały to, w jaki sposób karabin strzela. To, co chociażby mamy w kodzie, tam dodatki potrafią naprawdę, naprawdę bardzo mocno zmienić działanie naszego uzbrojenia. W Battlefieldzie 2042 oczywiście też to teraz jest, jednak niektóre dodatki, tak jak chociażby tłumiki, w zdecydowanej większości działają tak samo. Tak samo chwyty mamy powiedzmy dwa rodzaje, te, które pomagają mieć lepszą celność w poruszaniu się i nie poruszając się, tak samo kompensatory czy czy właśnie hamulce wylotowe. Jedne lepiej kompensują w poziomie, jedne lepiej w pionie i różnią się tak naprawdę w tym momencie tylko wizualnie. Ma być tak, z tego co rozumiem, że jednak będzie rozróżnienie nawet między tego samego typu dodatkami, co poza walorami artystycznymi będzie też zmieniać właśnie performance naszego uzbrojenia i moim zdaniem to jest bardzo fajny pomysł. Dołoży takiej jakby jeszcze warstwy, powiedzmy, tego skill gapu, że nie tylko jak strzelamy, ale też jak potrafimy złożyć, czy też wykorzystać na polu bitwy właśnie to uzbrojenie. Dodatkowo oczywiście zyska na znaczeniu sam system plus, bo wtedy będziemy mogli stworzyć sobie zestawy, które będą bardzo dedykowane do konkretnych sytuacji, które znajdziemy na polu bitwy, więc być może pewne bronie stają się bardziej uniwersalne, a drugie wręcz przeciwnie, bardziej, nazwijmy to specjalistyczne, bardziej przystosowane do tego, czego byśmy od nich w tym momencie wymagali. Jeszcze dwie duże rzeczy. Pierwsza, 1000 razy o tym mówiłem już i po raz kolejny mamy potwierdzenie, będzie VoIP. W końcu będziemy mieli VoIPa i moim zdaniem łącznie z tą zmianą punktowania za współpracę w zespole, to może przywrócić tą część Battlefielda, której mi najbardziej brakowało, czyli takie współdziałanie. Ja ostatnio robię dużo streamów i przy okazji dzisiaj sobie też zrobimy streama, więc was serdecznie zapraszam. Gram z różnymi osobami, które znamy mniej lub bardziej, moi widzowie do mnie dołączają do grupy. Jednak po pierwsze nie możemy się komunikować, a po drugie jednak w ramach tej bardzo dużej skali ciężko jest czasami to skoordynować. VoIP plus incentyw taki w postaci właśnie dodatkowych punktów za współpracę powinien w tym znacznie pomóc. I druga zmiana, moi drodzy, coś czego wcześniej nie mieliśmy albo o czym wcześniej nie słyszeliśmy, możliwość konfiguracji przejrzystości ikon, coś na co ja zdecydowanie bardzo czekałem, biorąc pod uwagę to, jak dużo jest ikon, jak dużo tego się czasami pojawia i jak bardzo zlewa to się w taką jedną kolorową papkę i przeszkadza nam w graniu, szczególnie jeżeli biegniemy w kierunku jakiejś flagi. W końcu będziemy mogli sobie to powyłączać albo zmniejszyć przejrzystość do, powiedzmy, nie wiem, 10-15%, żeby tylko orientować się, gdzie co jest, a żeby nie przeszkadzało nam w samej grze, żebyśmy mogli dobrze identyfikować, co dzieje się na polu bitwy, a przede wszystkim pozycję naszych przeciwników. I moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o te informacje, które dostaliśmy z tego najnowszego tweeta od Kevina. Oczywiście wcześniejsze wszystkie poprawki, które były ogłaszane, będą się zawierać w tym patchu. Ma ich być w sumie ponad 400 i na pewno w przyszłym tygodniu zrobimy sobie duży materiał podsumowujący. Będę też sporo streamował i będziemy sobie razem testować te zmiany. Nie mogę się też doczekać tego, żebyśmy mogli sobie razem z zespołem, z działającym VoIP-em na cross-platformie pograć w Hazard Zone.
Kto chętny na Hazard Zone, możecie już wpisywać w komentarzu i ustawiać jakąś kolejkę, bo być może nie zrobimy kto pierwszy, ten lepszy w dany dzień, tylko będziemy się jakoś umawiać. W tej chwili jest tak, że w przypadku streamów przeważnie jest kto pierwszy, ten lepszy i czasami musicie czekać w kolejce. Zobaczymy, jak to się zorganizuje, zobaczymy, jak to będzie działać, zobaczymy, czy przede wszystkim wszystko będzie w takim porządku, jakbyśmy tego oczekiwali. Moi drodzy, co o tym sądzicie? Jeszcze więcej tych zmian, jeszcze więcej tych poprawek, jeszcze więcej tych dodatków. Dodatkowo z innych źródeł od deweloperów pracujących w DICE przychodzą informacje, że spora część albo zdecydowana większa część deweloperów pracuje mocno nad Battlefieldem 2042. A propos tego nowego tytułu Battlefield, nad którym już rozpoczęły się prace, były też spekulacje, że być może 2042 został porzucony i wszyscy przeszli do nowego. Nie, z tego co piszą przynajmniej deweloperzy, mówią, że wszyscy są sfokusowani na 2042 i chcą doprowadzić tą grę naprawdę do dobrego momentu. Jak zawsze troszkę brakuje mi szczegółów w komunikacji, ale wolę dostać konkret nawet troszkę później, bez obiecywania i coś super dobrego i fajnego, niż, wiecie, gadanie, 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 a potem nic z tego nie wynika. Myślę, że taka przełomowa data i taka, że tak powiem, bomba nowego kontentu i nowej jakości powinna pojawić się z pierwszym sezonem. Mam nadzieję, że się nad tym koncentrują, a na razie będziemy się cieszyć z nowego patcha, będziemy się cieszyć ze wszystkich poprawek i wszystkich rzeczy, które zostaną dodane w międzyczasie. A więc, moi drodzy, spotykamy się dzisiaj wieczorem na streamie i w kolejnych dniach. Spotykamy się też w przyszłym tygodniu do testowania tych poprawek z najnowszego patcha, a ja już odmeldowuję się i do następnego razu. Z tej strony, jak zawsze, mówił do Was Miniu.